Halo, dzień dobry, słyszysz mnie?
Tak, słyszę.
Co ci jest?
Słabo się czuję.
Słabo się czujesz? A powiedz, masz jakieś alergie?
Nie, nie mam alergii.
Chorujesz na coś?
Tak, na cukrzycę.
Na cukrzycę. Jakie leki przyjmujesz?
Przyjmuję insulinę.
O Boże, okej. A jadłaś ostatnio?
No tak, nie, nie zjadłam dziś śniadania, zapomniałam.
Dobrze, jeżeli chorujesz na cukrzycę, jest ci słabo, a widzę, że twoja skóra jest blada i spocona, proszę wypij coś słodkiego. To jest słodki napój z cukrem. Wypij, on ci na pewno pomoże. Dobrze. A panią poproszę, żeby pani wezwała zespół ratownictwa medycznego. Mamy kobietę, która słabo się czuje i choruje na cukrzycę. Dobrze, powiedz mi jeszcze, co się stało, co robiłaś, kiedy nagle źle się poczułaś?
Tak, nagle szłam i zaczęłam widzieć mroczki przed oczami, ręce zaczęły mi drętwieć, jakoś tak mi sucho w ustach i nie wiem, musiałam sobie usiąść.
Okej, po tym napoju powinno być lepiej, a my poczekamy na zespół ratownictwa medycznego, dobrze?
Dobrze.
Dobrze, otworzę okno i dam ci kocyk, jeżeli tobie zimno, i siedź sobie, poczekamy na zespół ratownictwa medycznego. Mamy tutaj do czynienia z poszkodowaną, której jest słabo i informuje nas o tym, że choruje na cukrzycę. Po to właśnie zbieramy wywiad od poszkodowanego, żeby ustalić, co może mu być, jakie ma symptomy, czy ma jakieś alergie, czy przyjmuje jakieś leki i na co choruje. Jeżeli dowiadujemy się, że poszkodowany choruje na cukrzycę, dodatkowo nie zjadł żadnego posiłku przed wyjściem z domu, jego skóra jest blada, spocona, ma mroczki przed oczami i suchość w ustach, są to objawy spadku cukru, czyli hipoglikemii, dokładnie spadku glukozy we krwi. Jeżeli mamy coś słodkiego do wypicia, jak najszybciej podajmy poszkodowanemu słodki napój zawierający cukier bądź glukozę. Natomiast jeżeli poszkodowany może przełykać, to może zjeść jakąś czekoladę albo cukierka, ale lepszy jest napój, dlatego że cukierkiem czy czekoladą może się zakrztusić, więc wybierajmy zawsze napój, jeżeli jest dostępny. Jeżeli poszkodowany cały czas źle się czuje i straci przytomność, sprawdźmy, czy oddycha. Jeżeli oddycha, połóżmy go w pozycji boczną bezpieczną. Jeżeli nie, rozpocznijmy resuscytację krążeniowo-oddechową. Nie zostawiaj poszkodowanego, bądź przy nim, zapewnij mu komfort psychiczny, zapewnij mu komfort termiczny i czekaj za przyjazdem zespołu ratownictwa medycznego.